Czyli widzi pan tutaj dużą szansę znów się dogadać, by sprawy, które są niejako do załatwienia, lepiej udało się zrealizować. Andrzej Materski, witam Państwa bardzo serdecznie, także bardzo serdecznie witam gościa dzisiejszego programu, którym jest pan Hubert Pasiak, wójt gminy Zbuczyn i kandydat w wyborach samorządowych na to samo stanowisko. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, zbliżają się wybory samorządowe, a pan nie ma konkurencji.
Tak, faktycznie nie ma kontrkandydata. Dziwna sytuacja dla mnie, zaskakująca, z którą trzeba się zmierzyć. Kampanię prowadzę normalnie, czyli spotykam się z ludźmi, ulotka wyborcza, informacje każdego wieczoru, dwa, trzy spotkania z kandydatami do Rady Gminy, z kandydatami do Rady Powiatu. Mieszkańcom się takie podejście należy.
Czyli no wygraną pan ma w kieszeni, można tak rzec.
No musi jeszcze pięćdziesiąt procent osób, które przyjdą do głosowania, zagłosować tak. Ale mam nadzieję, że w trakcie tej mojej krótkiej kadencji, bo niewiele ponad dwa lata, nie podpadłem, powiem kolokwialnie, mieszkańcom tak, że będą chcieli w większości zagłosować na nie. Więc proszę Państwa o głos.
Czyli, panie wójcie, podczas tych spotkań, które pan odbywa z mieszkańcami, chyba stara się pan przekonać do swojego komitetu wyborczego, by z pana ugrupowania jak najwięcej osób weszło do Rady Gminy.
Tak, to jest jeden z celów. Bardziej zależy mi na tym, aby pokazać, poznałem gminę, poznałem mieszkańców, wiem, jakie mamy wyzwania, też takie strategiczne projekty i mieszkańcom należy się to, aby im po prostu to uświadomić, na co nas będzie stać w najbliższych pięciu latach, jeżeli sytuacja jakoś diametralnie się nie pogorszy, czyli będzie względnie stabilna i te możliwości finansowania z zewnątrz będą podobne. Więc mamy wizję, o której mamy obowiązek poinformować mieszkańców, porozmawiać. Mieszkańcy też wrzucają swoje pomysły do nawet takich bieżących spraw związanych z, choćby z funkcjonowaniem urzędu gminy, którym kieruję. Więc to są cenne spotkania.
Brak kontrkandydatów no, praktycznie chyba oznacza, że boją się z pana no tutaj pozycją jakby stoczyć bój, bo nie mają szans. Tak to można określić? <laughs>
Pracowaliśmy ciężko i ponad podziałami, tak komitet nazywa się, który zawiązaliśmy ponad podziałami, bo faktycznie współpracowaliśmy z każdą stroną sceny politycznej, aby pozyskać jak najwięcej środków.
Mhm.
i realizować te nasze zadania, przede wszystkim inwestycyjne, jak najszerzej. Więc pracowaliśmy ciężko, aby faktycznie to zaufanie mieć. Ku mojemu zaskoczeniu, to powtórzę, że faktycznie jestem zaskoczony, tego kontrkandydata nie ma, bo szykowałem się, że będzie.
Mhm.
Zobaczymy.
To może być taka sytuacja trochę mało dla pana dopingująca może.
Nie, dopingująca jest. Też mi zależy na tym, aby jak najwięcej osób poszło na wybory. Zachęcam Państwa do tego, zachęcam do głosowania na tak. Jest różnica mieć pięćdziesiąt pięć procent głosów na tak, bądź osiemdziesiąt pięć procent. To jest kwestia tego, jak potrafię, tak powiem, marketingowo sprzedać wizję rozwoju gminy. Jesteśmy naprawdę bardzo fajnym samorządem, bardzo aktywni mieszkańcy, zgoda w Radzie, przedsiębiorcy, sporo wpływów podatkowych, więc generalnie wszystko gra. Trzeba umiejętnie tym wszystkim zarządzać, aby, aby niczego nie popsuć i aby jakiś swój ślad w historii samorządności w gminie Zbuczyn odcisnąć i, i po to tam jestem.
Czy ta sytuacja, o której pan mówi, no, sprawia, że należy się spodziewać, że nie będzie opozycji w Radzie?
Kilku radnych, którzy startują z mojego komitetu, już zostali radnymi, oni też nie mają kontrkandydatów i tam nie ma głosowania, tak bądź nie, więc przechodzą, jest ich pięciu. Mam bardzo mocnych kandydatów. Zresztą ci, którzy startują, bo komitetów łącznie było pięć, też komitety społeczne, znam tych ludzi, szanuję, więc na każdym spotkaniu mówię, niech wygra lepszy. Oczywiście chciałbym wprowadzić ze swojego komitetu jak najwięcej radnych, ale naprawdę mam super ludzi, którzy startują z innych komitetów. Jestem bardzo optymistycznie nastawiony do, do tych wyborów i tego, co będzie po wyborach.
Czyli widzi pan tutaj dużą szansę znów się dogadać, by sprawy, które są niejako do załatwienia, lepiej udało się zrealizować?
Tak, mi się bardzo szybko po poprzednich wyborach, kiedy wydawało się, że ta opozycja będzie taka bardzo silna, udało szybko dojść do porozumienia z radnymi, z, czy, czy też z tymi, którzy nam mogą pomóc, bo i strona rządowa, i, i samorząd województwa mazowieckiego. Mi się wydaje, że też mam taki charakter, że nie buduję swojej pozycji na konflikcie, a raczej na, na zgodzie, na rozmowie. I to chyba na poziomie samorządu gminnego jest najlepsza opcja.
Dla przeciętnego obserwatora, który no, znajdzie się w gminie Zbuczyn, czy w ogóle tylko przejeżdża przez gminę, no widać, że to wszystko się rozwija.
W związku z tym pytanie, czy to, że gmina Zbuczyn jest położona przy no, ważnym trakcie międzynarodowym i bliskość miasta Siedlce ma na to taki znaczący wpływ?
Jasne. Ja lubię teraz to sformułowanie, że jesteśmy gminą podmiejską. Ktoś nas tak nazwał, ja się do tego przywiązałem, obserwuję, jak rozwijają się gminy podmiejskie, ale ktoś powiedział, że właściwie to my jesteśmy gminą podstołeczną, bo jeżeli z, w europejskim y, kraju można w godzinę dojechać samochodem do centrum stolicy, to jest miejscowość podstołeczna. Jakoś się przywiązałem do tej myśli y, i faktycznie tak jest. Jesteśmy bardzo atrakcyjną gminą do zamieszkania, do prowadzenia działalności, szczególnie biorąc pod uwagę budowę autostrady, bo Krajowa Dwójka była dla nas bardzo atrakcyjna, ale teraz pomijając te kwestie problemów związanych z budową autostrady, bo to bardzo silnie akurat właśnie w tym czasie odczuwamy, odczuwają rolnicy, no, mamy bardzo dużo zamieszania, ale ten zysk, który będzie finalnie, czyli będziemy mogli wjechać na węzeł Siedlce Wschód i za chwilę być w Warszawie, bądź będziemy mieć pięć kilometrów od wschodniej granicy gminy olbrzymi węzeł Łukowisko, który będzie łączył bardzo ważne arterie komunikacyjne dla kraju i Europy, czyli dwójkę, autostradę i S dziewiętnaście, to dla nas tworzy naprawdę niesamowite możliwości. Trzeba to tylko umiejętnie rozgrywać.
Czy widzi Pan zainteresowanie potencjalnych inwestorów lokalizacją swoich inwestycji w gminie Zbuczyn w związku z budową autostrady?
Tak, tak. Jest bardzo duże zainteresowanie przedsiębiorców. My myślimy, aby wychodzić naprzeciw i za chwilę będziemy tworzyć plan ogólny, dokumenty strategiczne w zakresie właśnie planowania przestrzennego i mamy zamiar bardzo mocno to uwzględniać, czyli musimy zainwestować w te tereny, które są przy krajowej dwójce istniejącej, ale też przy autostradzie, między innymi pod kątem właśnie rozwoju przedsiębiorczości, bo to jest olbrzymi potencjał i aż strach pomyśleć, co by było, gdyby inne sąsiednie samorządy wykorzystały ten potencjał, a gmina wiejska Zbuczyn promowała się jako gmina typowo rolnicza, bez tych, bez tej takiej bardzo konkretnej oferty dla przedsiębiorców. Na to nie pozwolę.
A propos utrudnień, o których Pan wspominał, no bo te utrudnienia mimo wszystko będą.
Utrudnienia w zakresie budowy autostrady?
No, załóżmy podział gminy na dwie części, prawda? I teraz dostać się z jednego miejsca na, w inne miejsce, które są zlokalizowane po obu stronach autostrady, no będzie znacznie trudniej.
Tak, olbrzymie wyzwania przed samorządem stoją, kiedy ta autostrada powstanie, a czy właściwie już powstaje i już mamy olbrzymie wątpliwości, wyzwania związane z tym, jak prowadzić sieć komunikacji wewnętrznej, bo drogi, całe ciągi zostały jakby przerwane. Jest kwestia melioracji, o którą się bardzo obawiamy. Jak chodzi o komunikację, to, to, to jedno, ale dojazd rolników do pól to jest drugie, więc mamy takie zupełnie drogi gruntowe poprzerywane, musimy to odtworzyć. Bardzo dużo wyzwań nas czeka. Kwestie wodno-kanalizacyjne. Też spodziew- cała infrastruktura.
No cała infrastruktura, prawda?
Tych wyzwań mamy sporo, ale w ostatecznym rozrachunku może być tąpnięcie takie na minus, gdzie będziemy musieli faktycznie zrezygnować z jakichś inwestycji, nawet ważnych dla nas, bo będziemy musieli na bieżąco reagować, aby mieszkańcy po prostu mogli w miarę normalnie żyć, ale w ostatecznym rozrachunku, jak przejdziemy ten okres przełomu, to jestem przekonany, że będą same korzyści.
To teraz porozmawiamy na temat budżetu. Jak wygląda sytuacja pod tym względem?
Dobrze wygląda budżet w tym roku, wyjątkowo dobrze, rekordowo.
Nie macie długów?
Nie, długów nie mamy i długów nie chcemy zacią- nie chcieliśmy zaciągać. Budżet po raz pierwszy od lat w gminie Zbuczyn był, jest zrównoważony. Mówię był, bo został uchwalony oczywiście przez radnych w ubiegłym roku. A okazuje się, że mamy sto pięć milionów, przekroczyliśmy tą magiczną
Mhm.
cyfrę stu milionów i jest bardzo dużo środków na inwestycje. Jak zostawałem wójtem, mieliśmy osiem milionów na inwestycje. Teraz jest budżet sześciokrotnie większy, czyli mamy na, na wydatki tak, majątkowe to jest czterdzieści osiem milionów, myślę, że, że będzie w okolicach pięćdziesięciu.
Na inwestycje tylko, tak? Około pięćdziesiąt milionów? Mhm.
To jest takie szczęśliwe zrządzenie, że inwestycje, bo pozyskiwaliśmy środki przede wszystkim z Polskiego Ładu, ze środków rządowych. Tutaj byliśmy naprawdę bardzo skuteczni i poprzedniemu rządowi należą się wielkie podziękowania i ten budżet będzie um, rozliczał te inwestycje, te środki będą właśnie teraz rozliczane, stąd te kwoty są po prostu powalające, jak, jak chodzi o nasz samorząd i pewnie sąsiednie gminy, samorządy wiejskie, które są podobne do nas.
Mhm.
To pewnie wszyscy się dziwią. A mimo tego udało nam się zachować to, że te wkłady własne, które musimy mieć i tak dalej, to, to nie musimy na te, na, na, na te środki zaciągać kredytu. Budżet mamy zrównoważony i to cieszy. Nie, nie podnosiliśmy też podatków, bo cały czas się promujemy, że jesteśmy samorządem, w którym się żyje tanio. Czyli opłaty za korzystanie z gminnej infrastruktury, czyli woda, ścieki czy ze śmieci są na bardzo niskich poziomach.
Mhm.
Najniższych nie tylko w powiecie, ale w regionie. Podobnie jest z podatkami. Ja miałem trzy razy wpływ na y, uchwały budżetowe. Radni podejmą uchwałę, no ale wiadomo, że coś do powiedzenia w tym obszarze mam. Podnieśliśmy raz podatki o dziesięć procent, podczas gdy oficjalna inflacja to była grubo ponad trzydzieści procent. Ale mamy spore wpływy podatkowe, bo mamy rolników, mamy przedsiębiorców, dużo podmiotów gospodarczych, którzy płacą podatki i my zachęcamy innych, aby to u nas podejmowali decyzję o, o założeniu działalności czy rozwijaniu swojej działalności, bo faktycznie uważam, że jesteśmy samorządem przyjaznym y, przedsiębiorcom.
No dużo chyba podmiotów też właśnie. No, no.
Więc biorąc to wszystko pod uwagę, kończę myśl, y, budżet y, mamy duży, bardzo odpowiedzialny i, i bardzo dużo inwestycji w tym roku uda się zrealizować.
Liczy pan na środki z K P O?
Liczę. Oczywiście, że liczę, biorąc pod uwagę, że taktyka tego rządu wygląda na to i zmierza w tym kierunku, że te środki dla samorządów kierowane przez centralę będą znacznie mniejsze, bo program Polski Ład nie wiemy, czy będzie kontynuowany, a tam były kluczowe inwestycje dla samorządów strategiczne, więc, a musimy rozwijać społeczności, no ludziom musi się lepiej żyć, więc wygląda na to, że to właśnie ze środków unijnych mają być finansowane te takie bardzo poważne inwestycje. Czekamy na rozwój sytuacji. My jako samorząd w najbliższej pięciolatce mamy bardzo ambitne plany. Musimy zbudować trzecią stację uzdatniania wody, musimy zbudować oczyszczalnię, musimy rozwijać sieć kanalizacyjną, bo właściwie to tylko dwie miejscowości, Krzeski Zbuczyn, mamy skanalizowane, a mieszkańcy po prostu oczekują od nas, że już w końcu y, będą mogli korzystać z kanalizacji, więc naprawdę te inwestycje są przed nami bardzo, bardzo duże i jakiegoś wsparcia będziemy potrzebować, aby tego nie etapować na pięć czy dziesięć lat.
Czyli główne uderzenie w dalszym ciągu w infrastrukturę?
Tak. Przy czym nie mówię o takiej tylko infrastrukturze drogowej czy wodno-kanalizacyjnej. Ona jest ważna, to są absolutnie podstawowe potrzeby, ale na przykład myślimy, aby w centrum Zbuczyna zbudować obiekt spełniający funkcje kulturalne, aktywizujące społeczności lokalne, czyli taki powiedzmy gminny ośrodek kultury, świetlica wiejska z prawdziwego zdarzenia.
To od zera taka inwestycja?
Od zera, mhm. też obiekt taki wielofunkcyjny pod tym względem, że jakieś usługi, drobne usługi jak kiosk, jakaś kawiarnia, to, to żeby to wszystko w centrum Zbuczyna było. To też na pewno będzie inwestycja kilku, kilkunastu milionowa, ale potrzebna, bo jeżeli mówimy o tym, że mamy być samorządem, w którym się dobrze żyje pod Siedlcami, czy pod Warszawą, jak to wcześniej zostało powiedziane, to już musimy, no tak, tak, to właśnie o tym mówię, to musimy być atrakcyjni również pod względem właśnie takiej oferty kulturalnej, społecznej.
A teraz niedługo będzie bliżej do Warszawy jeszcze, tak?
Cóż, życzę powodzenia w realizacji tych wszystkich przedsięwzięć. Dziękuję serdecznie za przybycie do studia rozmowę. Hubert Pasiak, aktualny wójt gminy Zbuczyn, a także kandydat na wójta w zbliżających się wyborach samorządowych. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Do widzenia.